Cześć, cześć!
Cześć, cześć!
O, jest i Niko, gramy sobie.
Zostaw suba, zostaw lajka. Witam w kolejnym odcineczku.
A, tam.
E, E, Y, E, E, Y, Out.
Shit is everywhere.
Jak?
Nazwa w opisie. <laughs>
Tak, <laughs> nazwa w opisie. A lecimy, ciągniemy dalej oczywiście. Jak wspomnieliśmy w pierwszym odcinkach u nas na kanale będą się pojawiać one czy u Aisiego i u mnie na przemian ewentualnie będziemy mówić, który odcinek kiedy u kogo.
Come on, Lee. I don't have all day. Sure. Just give me some time. Where is that thing anyway?
Znaczy kiedy może nie, ale który następny będzie na jakim kanale.
Over there. How the hell are you gonna get up there?
O. No to próbujemy tutaj coś działać.
Dokładnie.
I just need to distract that guard.
Pogadać z typami.
It's my first day doing this.
Then we'll be up there in no time.
How long have you been working up here?
Yeah.
And how you gonna do that?
Way too long, man.
Because I ain't doing it. That's for sure.
Don't worry about it. I'll take care of it.
Ja się tym zajmę.
How do you keep from going crazy?
You know, I think about my other job.
And what's that?
I'm a magician.
Why don't you Houdini your ass out of here then?
Mój jest magikiem.
Maybe I will make you disappear.
Dobra, dawaj tą szczotkę.
W jaki sposób mam to złamać? Złam. Jak to?
D przesuwasz.
A.
D, D I E, A. I wtedy E.
A, ty
A!
Hey, guard! My broom just broke.
złamałeś, to ja nie muszę.
Aha.
Ja już nie mogę.
Don't just stand there. Get a new one. All right.
To mogłeś ty w sumie złamać, ale...
Nie ma znaczenia w sumie.
Ale w sumie to jest... Gdzie co? Coś mi kazał zrobić. Przeczytałem co.
Dobra. Posprzątane.
Czytałem to, co ja muszę zrobić.
Hey, my broom is broken.
O, tutaj, dobrze.
Just stay here.
All right.
W sumie plus jest taki tego, że co robimy, każdy z nas jest na jednym ekranie, więc jakby ktoś tam coś przeoczył, dajmy na to w innych grach, jak jest, że...
Come on, skakuj!
Ale myślę, że ty co innego robisz ogólnie.
Let's go.
Patrz.
Grab my hand.
Co? Zamienili się? <laughs>
A, czyli jednak muszę ja wejść, nie mogę, nie możesz.
Ja lubię, ja lubię. <laughs>
<laughs>
You, what are you doing?
Nothing. Just, looking around.
I got you a new broom. Come here.
Sure.
Now get back to work.
Yeah.
All right, just need to get back again.
Dobra, i co to teraz robimy?
Fuck, the guard's looking this way.
Fuck.
Bo mnie nie było.
Man, you better distract them for me.
Czekaj, bo dostałem szczotę, ty już tam wbiłeś, więc ja idę dalej znowu. Ty musisz coś tam kminić.
Jakoś musi... Tylko w jaki sposób? On tu patrzy na dole. Próbujemy tędy, przejdziemy? A, zobacz.
Hey, what are you doing up there? Get down from there now!
<laughs> No nie udało się.
No nie.
Musiałem zaryzykować, bo nie wiedziałem właśnie, co mam zrobić w sumie, bo...
Ale git, że jesteś już na górze, więc... Że ja muszę go zagadać.
Zanieść tu to...
Hey, can I ask you something?
What's up?
Zagadałem go.
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison?
Nie tego, wiesz? Ja muszę... A może tego?
I mean, you're in here all the time with us.
Tego. Dawaj, dawaj, dawaj.
Are you being a smartass?
A?
Aha, widzisz. Zagaduj go, ej! <laughs>
Okay, need to find a way back out again.
Ciłem.
A, nie było cię. Mówię, zagaduj gościa.
Of course, it's locked.
What's with the attitude?
Bo młoda
Let me out.
All right.
do łazienki chciała.
A, luzik, luzik.
People have accidents here all the time. Sometimes they slip, if you know what I mean.
It's easier being cocky when you're a guard in here.
What was that?
Nothing. I'll leave you alone.
Yeah. You better do that.
Musisz mi coś pomóc, bo ja już nie mam tu żadnej interakcji chyba żadnej nie ma, mi się wydaje.
Mniej więcej. A? Zanieś dłudo Fredowi.
Of course, it's locked.
Zamknięte.
Freda musisz iść.
Vincent, let me out.
Tak, ale mam zamknięte drzwi i nic nie mogę zrobić więcej, wiesz?
A jak wszedłeś? Bo nie wypracowałem.
Okno, wiesz? Tutaj górą.
Hey, where are you going?
Just looking around?
Yeah, well, get back to work.
Yeah, sure.
Tylko co ja, jak mam, kurde, oddać tu to...
Ten mnie wygnał ogólnie. Roboty. Fred.
Bo ja nie mam tu żadnej...
Może Fred.
I heard you're the guy who knows how to get things around here.
Well, it depends on what you want.
Nie mam tu żadnej...
Jakie spikselowane masz włosy.
No, trochę tak, rzeczywiście. Jak stąd wyjść? Weź tam zaznacz, gościu. To ja nie wiem, co mam zrobić, wiesz? Powiem ci szczerze.
A way out of this shithole?
<laughs> You're a funny guy. What's your name?
I'm Vincent.
Well, Vincent, let me put it to you like this.
A, weź te drzwi tutaj.
You better get used to this shithole, because there's no way out.
Za rogiem masz drzwi po prawej stronie.
At least not alive.
A no tak, dobra już.
Ja za tymi drzwiami jestem ogólnie. Teraz zobaczyłem, tylko...
Dobra, już rozwalam ci.
O. Teraz...
Ja się kłódkę kijem rozwaliłem?
A no to co myślisz?
Jak jestem dobry, hopy, otwieraj. Już szotuję. Do Freda możesz iść.
Just need to give Fred the tool now.
Podaj. Ale laby mają w tym więzieniu, nie?
No a co ty myślałeś, że co? Tak jest. Nie ma to tamto.
Skąd jest?
No, dobra, dobra, cicho, cicho.
<laughs> Dało się.
Nigdy w życiu nie powiem prawdy.
Hey, Leo.
Nigdy.
What's up, Fred? Got something special for you to read. Hope you like it.
Tytuł odcinka, a się siedział w więzieniu.
Sure I will.
Jak te bezczela wyjmuję, to...
Jeszcze tym puka! <laughs>
Kibelek psujemy? Psujemy.
Uważaj, pies idzie. Pies idzie.
Dobra, dobra, dobra.
Puszczaj to.
Kurde.
Excuse me.
Zwracam uwagę.
What?
Co jest jutro za dzień? Dodatkowe prześcieradło.
I'm freezing. Could I have some extra sheets?
Wolałbym, nie wiem co innego.
No, it's not gonna happen.
Otóż ma to. Nie? Uważaj, bo idzie.
Hey, what are you doing?
Kurde, odpuściłem już, no.
You stop that right now!
Ajajaj. Nie wiem, czy ja za wolno to robię? W ogóle ciężko odkręcić jest, wiesz? Powiem ci.
To próbujemy jeszcze raz.
Bardzo ciężko to jest odkręcić ogólnie. Dobra, próbujemy.
Pies idzie, ale ja psa zagadam, więc rób to szybko. Zagadamy cię, pieseł.
Czekaj.
Może inaczej teraz zagadam.
Excuse me.
What?
Is tomorrow visiting day?
No.
You sure?
Yeah, go to sleep.
No, też mnie olał. Uważaj, bo idzie.
Odpuszczam już!
Posuwaj.
What are you doing up this late?
Ale timing!
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Dobra, easy masz teraz czas.
Dobra, teraz wiem, o co chodzi. Powiedzmy. W ogóle ciężko się...
Okręć te śruby, panie.
A, dobra, już kumam, o co chodzi. Dobra.
Nie widzisz, że tam masz dookoła kręcić, żeby ASD?
Dobra, ale... Tak, ale to nie jest takie ten. Myślałem, że to będzie prostsze, a to takie kurde.
Idzie z drugiej strony pieseł.
Już odkręcam ostatnią śrubkę.
Dobra, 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 ale jeszcze masz czas w sumie, ale dobra, już poczekaj, już teraz poczekaj.
Nie, dobra, nie ma.
Na spokojnie. Ja.
Tak zagadam pieseła może? A nie, bo on będzie wracał chyba, to nie będę zagadywał.
Co jest, gościu malinowy?
Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze, bo on wracać będzie.
A, bo... Zapomniałem.
Yes, sir. Just gonna take a leak.
<clears throat> Zapomniałem!
Znowu timing Boga, dobra, dawaj.
<laughs> Zapomniałem, że on przecież...
Teraz będzie z drugiej strony szedł. Dawaj,
Przyciskam E.
Szukaj.
A, dobra, trzeba walić.
Boże, Boże.
<laughs> Stukaj. Tu.
Siarski idzie teraz z drugiej strony. Nie wiem, czy on mnie zagada, ale odpuszcza już. Chowaj, chowaj, chowaj. Nie wiem, czy on mnie zagada. A ta zagadałby chyba. A bynajmniej patrzy, to jeszcze jest. Odwróć uwagę.
Guard, do you have a second?
A, w razie czego?
Yeah?
A, spokojnie.
Masz jakąś książkę?
I can't sleep. Do you have a book I can read?
Dobra, zagadaj. Niech będzie.
What do I look like, a librarian?
No spokojnie.
Go to sleep.
W porządku.
Go to bed, inmate.
I'm not tired.
Fuck you.
Leave me alone.
Więc widzowie, przypominam po raz kolejny o zostawieniu lajka, oczywiście i subskrypcję na obu kanałach. Wszystko w opisie.
Dokładnie.
Tak. A, jestem jeszcze chory, bo znaczy nagrywam odcinek po odcinku.
All right, I'm done. Hey, get over here and I'll give you the tool.
Podaj Dudo Vincentowi. Trzymaj.
Weź, podejdź, podejdź, gościu.
Czekaj, bo
Lewy przycisk myszy. No.
pies idzie.
Tak, a walić to.
Ty i nie widział. W porządku. A ty się będziesz rozglądał. Zagaduj go najwyżej, niech on sobie pójdzie tego drugiego. On wraca już.
Go to bed, inmate.
I don't want to sleep. Just leave me alone.
Ten drugi też idzie?
Drugi idzie, idzie, no drugi idzie, no.
O kurde.
Hey, guard.
What do you want?
What'd you say?
Gadałeś go, ale jeszcze nie otwarłem nawet.
Nothing.
You sure?
Nie otwarłem kibla.
Yeah, now go back to bed.
Jak zniszczyć kibel? W więzieniu. Poradnik. Ale Niko i Aisi.
Ty?
Go to sleep.
Idź spać może w końcu, co?
Zaraz pójdę spać, co ty chcesz?
I'm on my way. Just clearing my head first.
U siebie jest. <laughs> A ten drugi idzie czy nie? Patrzcie, bo ja nie wiem co robi.
No tak, patrzę, patrzę.
Widzę właśnie jak patrzysz. Ja wszystko widzę.
Dawaj, dawaj, działaj.
Szybko! Dobra, szybko. Trzymaj. Ja, dobra. Raz. Trzymaj, dwa. Szybka akcja. I odsuwaj kibelek. A jak przysuwasz kibelek?
Samo się odsuwa.
Pamiętaj tylko tyle, że jak wciskasz Q, to wtedy wiesz, rezygnujesz z tego. Idzie powoli. Dobra, weź rezygnuj. Ciśnij Q.
Och. Zapomniałem, że on z tej strony idzie. Jak ja jeszcze tamtego, to możesz zagadać chama i prostaka. Ulala.
Go to bed, inmate.
Bujaj się.
I'm not bothering anyone, am I? Just leave me be, man.
Drugi?
No próbuj. Stukaj E, nie? Idzie typek. Odpuść, odpuść, już teraz odpuść. Nie ma co ryzykować. We więziu to tak nie chodzili, jak ja byłem. Co?
To? 20 ciekawostek, o których nie wiesz o Aisim. Siedział w więzieniu.
Dawaj.
Drugie idzie, czy nie?
Nie.
Dobra. Co tamten? Tamten to jakoś ma za dobrze. Ten.
Za daleko ma.
Widziałeś, jak tym dutem idzie? Dobrze? <laughs>
Pikuś, nie? Pan Pikuś. Idzie z drugiej strony, w razie czego.
Dobra, ale to możesz go jeszcze zagadać. To jest na luzie. Zdążymy. Esunia! Widzowie.
Dokładnie.
Hey, Leo.
Yeah.
I'm done.
All right. Let's wait until the lights go out.
No i szedł, szedł i szedł i nie doszedł.
Coś? Światła wyłączyć? Nie ma mowy. U siebie jesteś, gościu?
Vincent.
Ready?
Yeah.
Okay.
Gotowy? Okej. Spierdzielamy! Belek zasłonimy. Sunia.
Ah, it's disgusting.
Idź, bo ci w dupę wjadę. <laughs>
<laughs>
O, mama! O! Co, lubisz? O nie! Widzę, że był w więzieniu. <laughs>
Spacja i do góry.
Wiem, wiem.
Tutaj nic.
Włóż rękę w ten wiatrak. Bądź hardcorem.
Vincent, come over here and help me.
Trzymaj to i urwij to. No, a niech się...
O, ale mam siłę! Fajnie, że ty ciągniesz to fajnie,
A niech się...
We should be able to stop the fan with this.
że ty łamiesz na początku, zamiast złapać za koniec ze mną.
Odsuń się, gościu.
Idę, idę.
Ten czy drugi?
Wiatrak, wpadaj. No to N, bo się kręci, jak nic.
Ten czy drugi? Ten drugi też się kręci.
Hey, I can't hold it forever. Go through.
Pomóż mi!
Don't let it go.
Gdzie? Włażę tam.
<laughs> Wiem, wiem.
Can you shut down the fan from where you are?
Sam sobie da radę.
Come on, help me.
Jak mam ci pomóc? Gdzie mam ci pomóc, co? Tutaj to?
Ty, no musisz wejść jeszcze.
No ale jak to? Przecież... A możesz to zapalić z drugiej strony?
Nie mogę właśnie.
Czekaj, mam przejść ogólnie, czekaj. Może inaczej jakoś. Czekaj, puszczam to. Czekaj.
Tukaj miałeś tam na E, czy co ty miałeś?
Tak słuchałem, ale wiesz, chodzi o to, żeby zablokować, to czekaj. Tu mam coś?
Może z drugiej strony jest jakaś rurka.
Czekaj, tu coś jest, ale nie, tutaj nic.
Czekaj, tu coś mam jeszcze przejście dalej. O, mam, dobra, już będziesz mógł wejść.
All right, it's shut down. You can go through now.
Wyłączony, możesz teraz wejść. Mówiłem, że tak działa.
<laughs> To ty czekasz na mnie, co? <laughs> Ładnie, ładnie.
It's a long way down.
Yeah.
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Hold on. Over here.
How are you?
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
All right, let me hear it.
Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
200 IQ normalnie jakbym w filmie się czuł, czaisz?
Nawet drona mają, zobacz.
Już to ci pokazuję.
The dark room,
<coughs> Drona z kamerą, że...
Mówię, już ci pokazuję, jak to będzie, wiesz, w jego
and then bring it to the back room.
What do you mean they're gonna inspect it?
myślach, normalnie jak w filmie, ty.
Don't worry about it, they don't look too hard.
Mission Impossible.
As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Essa.
Okay.
To nie wyszli stamtąd w końcu? Ty, WDF.
Tyle męczarni wchodzenia, my już tutaj.
Dostań się na zaplecze.
Whoa, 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 whoa.
Do pralki wchodzę.
What are you doing, inmate?
No zaplecze chciałem wejść, no.
Get away from there. Go on.
To siusiaki.
Wkładam. Zbieram ten. Pranie i wkładam do... Dobra, walicie, a nie.
Dobra.
Wózek na pranie.
You seem to be having a great day.
You got that shit right. You're looking at a free man.
Hey, get your own cart.
Fine.
Oh, shit.
Sorry.
Yep, next week is my last.
Znajdź sobie własny wózek, okej. Idę szukać wózka. Wózek, cip, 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 cip. Wózek, cip, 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 cip.
Może mi się uda.
Hey!
Tu jest wózek.
Get your own cart.
Hey, man, I could use one of them carts back there.
Yeah, all right.
Sure. Name and number, please.
Vincent Moretti, 3465.
Już wózek ogarniam.
Vincent, Vincent. Nope, there's no Vincent here. Sorry.
Chcę kupić, czy mimo wszystko dzięki.
Ale czym go przekupisz?
That's too bad. Thanks anyway.
No problem.
No właśnie nie mam czym i odpuściłem. No problem, dobra. W porządku.
What the hell are you doing?
No,
Shh, lower your voice, man.
Look, whatever you're up to, I don't care. Just tell me where I can find the laundry cart.
They're in the back room. Just leave me alone.
Hey,
Hey.
I need a laundry cart.
Oh, can I have your number, please?
What do you need that for?
That's rules and regulations. Nothing I can do about it.
It's just a cart, man.
I need your name and number.
You sure I'm not on the list?
What's your name again?
Leo. Look closer.
It's not here.
<laughs>
Aha, <laughs> to ja z nim normalnie gadam.
Get over here, you idiot!
No.
Kulturalnie się odzywam do typa.
Now let's get that cart.
Ty go walisz na pyrę.
A co ty myślałeś, że co?
Dawaj ten wózek, bo ja wszystko wrzucam do pralek, zamiast trzymać ci i to do wózka wrzucić.
Okay, just need to fill it up with sheets now.
Sensu. Chodź tu, Johnny.
Otwórz tam.
Dawaj, wjedź bliżej i ładujemy wózek. To ci odłóż ten wózek i ładuj go po prostu.
Ta, sam se ładuj.
Leżą.
A co ty myślisz, że co ja jestem?
A tu się pojawiają te ubrania, te. Tam se ładuj. Drift wózkiem? Essa. Się pojawiają cały czas te prześcieradła. Stałeś tak pokracznie, że to jest szok.
No to weź, przesuń go.
Ni w lewo, ni w...
All right, we've got plenty of sheets to hide in now.
To przesuń go.
Co już? Mamy przepełniony? No chyba nie.
Stać, to mówię, tak kierowca z bombowca. O! To ustań dalej, to z lewej i prawej można ładować. Żartowałem. Ładuj. Ładuj ścianę. Dostań się na zaplecze. Zaraz pojedziesz z tym wózkiem, panie. Ile masz minut materiału, panie Piotrze? Asi. Co? Rodo?
22, więc kończymy.
To jedź to do zaplecze, to może skończy się ten etap. Chyba już. Ileż można tu ładować? To się nie zapełnia. Jedziemy na zaplecze, siadam na wózek, jedziemy.
A gdzie jest zaplecze?
Tam, gdzie się próbowałeś dostać, nie? Tu jest zaplecze.
Tam nie próbowałem się dostać.
Nie, tam nie ma zaplecza. No jak to nie? To cię wyrzucili.
Tam w lewo chciałem, za tam drzwiami.
No to tam jest chyba zaplecze, nie? Jedź z tym wózkiem, przejdziesz?
Nie.
Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out of the way.
Hi. I was wondering,
I don't have time for you.
To ją zabrał.
Get out of my face, inmate.
Co jest z nimi?
Move along.
O, to mój wózek! <laughs>
Whoa, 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 whoa. What are you doing, inmate? Get away from there.
Wytyfy.
Go on.
Dobra. Musimy się nad tym zastanowić na pewno.
Ty, zajumał nam wózek.
Dowiemy się w następnym odcinku, co się dzieje dalej. Więc zostawcie suba. Cześć, cześć!
Hey, get your own cart.
Fine.
Czyścić na hejpa, czyścić.
Sorry.